Trzecia w nocy, weekendzik, kiedy większość smacznie śpi. Ja jadę na zdjęcia. Powiem Wam, gdyby nie fakt tego, że liczę na zobaczenie chociaż resztek rykowiska, to byłby całkowity demotywator. Takie wczesne wstawanie po chorobie. Nic fajnego. Ale trzeba trochę pobudzić organizm do działania. Będzie lepiej. Mnie nie widać, ale widać mróz. Dlatego, że dojeżdżam do miejscowości Mrozy koło Mińska Mazowieckiego. Już widać szadź, która jest na trawie. Jak wyjeżdżałem od siebie z domu, to było 6 stopni. Tutaj już jest 0. Czasami 1 się pojawia. Ciekawa różnica, co? No ale nic. To jest bardzo fajna pogoda na to, żeby jelenie wychodziły z lasu. Przymrozek i mgła. Dwa sposoby na to, żeby mieć jakąś satysfakcję, chociaż mam nadzieję, że nie będzie zbyt duża mgła, no bo wtedy nic nie zobaczę. Będę je słyszał, ale niestety aparatem zrobić zdjęcie wtedy ciężko. Ale nie ma co się tam przejmować. Zobaczymy, jak to będzie.
I tak, drodzy Państwo, możemy obserwować sarenkę z bliska.